Cześć widzowie, dzisiaj będę e, zmienię meblować się w tym odcinku, tylko będę wam pokazywała, jakie rzeczy będziemy mieć. No moja osóbka tak się prezentuje, jej pokój, bo jej ulubiony kolor to różowy i fioletowy. No a ten telefon to wypada, bo już mamy swój, swój taki, wiecie, taki, no, ale no, dobra. To jestem ta, tutaj ma skromniutka osóbka, to jest pierwsza torebka, to jest taka cute. Um, no, no to najpierw może od zwierzaka zaczniemy. Mm, ogólnie torebka będzie tutaj. No to tak jest prześliczna kiciu, kicia. No i idziemy. Pierwszy prezent. Oj, ta piżama jest piękna. Drugi. No to to są perfumy o zapachu różanym. Pięknie pachnie. Oczywiście to to kibelka, ale kibelka jeszcze nie mamy. Kwiaty. Kwiaty to do salonu będą. A nie, wiem. Damy, mm, damy ten. Damy wazon. I będzie. O, hop. Hop. I tu będą. Dobra. Kolejny to taki ładny kolor. Aha, to są takie różowe ciasteczka. Kolejny ten różowy prezent. O, piękny kwiatek. Spada. O. Kwiatek to może tu być. Dobra, kolejny taki. A to jest taki notesik. To, to, to niech spada. A to niech. O. No i kolejny. O, aparat fotograficzny. Nie no, żeby tu grać, to nie w półeczkach. Tutaj, o. Więc tutaj to będzie przy wyjściu. Dobra. O, piciu. Piciu. Chwileczkę, no to piciu będzie tu. Nie no, chwila, no. Pićku musi chwileczkę. O.
Okej. No. Kolejne to był plecak. Kolejne to był laptop. A, tylko biurka nie mamy na laptopa. Kwiatek. To ten kwiatek trzeba wywalić. No, to też trzeba wywalić. Miejsca nie ma. Mm, Dobra. Kolejny, o, to telefon. Portfelik i zabawę. No nie. O, tutaj będzie zabaweczka. Portfel. Dobra, to portfel będzie tu. Kwiatek. O. Tutaj jest też do łazienki. Wszystko w ramce różowe. Mm, Łazienka, łazienka. Ogólnie ona ma dwa ubrania. A. No to wypadł z tym. No. I tak się prezentuje. No, piszcie w komentarzach, czy ładnie. Już nawalone na półeczkach. No to pa!